Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem mam e, piwo angielskie e, z browar Marston, e, Revisionist e, Craft Lager cztery procent. Jak wejdziecie na stronę e, Marston's, to możecie odnieść wrażenie, że to jest browar. Bo oni tam zakupili kilka browarów, mają te swoje marki, nie? Mają, mają tam te um, swoje, na przykład Wychwood, czy, czy um, co tam jeszcze mają e, Marston's, nie? Tam wchodzicie przez te, wchodzicie sobie w te, w te browary i tam widzicie, jakie piwo robią. Ale niektóre to są tylko marki, tak jak to. Revisionist um, parę lat temu, ze trzy czy cztery, e, to była po prostu marka specjalnie zrobiona dla Tesco. Było Revisionist, e, Lager, powiedzmy, tylko że wtedy miał pięć procent, teraz ma cztery procent. E, i było specjalnie uwarzone dla Tesco. Tu już tego nie piszą, po prostu zrobili sobie markę e, i teoretycznie jest to kraftowe piwo, bo tak napisali, Craft Lager. E, no i tak, mam wspomnienie, że był to, był to całkiem w porządku lagerek. E, także mm, jak znajdę gdzieś, to e, wkleję gdzieś fotografię, jak miałem, jak zrobiłem. E, butelki, bo to była butelka. Em, no i zobaczycie sobie. Em, piszą tu, że e, wykorzystano w stu procentach e, słód lagerowy e, i pięć różnych rodzajów e, chmielu. Brytyjskie, amerykańskie i klasyczne europejskie. Em, a brytyjski admirał został wykorzystany podwójnie. E, wrzucono go do kotła, ale także na chmielenie na zimno.
No i tyle tu piszą. Natomiast na stronie można, można już doczytać, jakie konkretnie te e, chmiele e, wykorzystano. Niemiecki Hallertau Magnum i Tradition, e, słoweński Styrian e, i brytyjski e, Admirał oczywiście i, i Boadicea. Nie wiem, jak to się wymawia, szczerze mówiąc. Mm, e, ale to też, też było dodane do, do chmielu na zimno tak naprawdę. A już się tym nie chwalą. Mm. No dobrze, no. Jak widzicie, piana mi zdążyła opaść e, po, po nalewaniu. E, jest mm, opalizujący. No nie jest klarowny. E, natomiast barwa jest mm, słomkowa, no, wchodząca lekko w żółty po prostu. E, piana nawet była ładna, jak nalewałem. Teraz zdążyła już opaść. E, małe, średnie pęcherzyki, dosyć gęsta. Wszystko w porządku. W aromacie e, nie ma zbyt dużo, znaczy nie jest on bardzo e, uderzający w nos, ale e, są nuty cytrusowe, e, troszkę słodyczy z, e, ze słodów, ale cytrusowość tu jest naprawdę fajnie wyczuwalna. No, przyjemnie. No to spróbujmy. Średnie nasycenie, średnie ciało, ale przyjemnie jest. Jest fajnie dużo zestów cytrusowych, troszkę takiej jakby pomarańczy czy mandarynki. O, jest goryczka i bardzo fajna goryczka jest. Także ogólnie bardzo fajne wrażenie, odświeżające, cytrusowa bardzo fajna. I jest goryczka. Goryczka, która narasta i narasta. Hmm. Jest ziołowa, troszkę jakby taka ziemista i tutaj wchodzi grapefruit. Jest taki fajny miks. I to się ładnie buduje. E, może dlatego, że nie ma bardzo dużej e, słodowości, ta goryczka jest bardziej wyeksponowana i wobec tego e, możemy się nią bardziej cieszyć. E, I jak na koncerniaka, bo to jest koncerniak mimo wszystko, no, bardzo fajne.
Przyjemny, odświeżający, cytrusowy. No. E, jest dostępny w Tesco w sześciopaku. E, kosztuje chyba sześć czy siedem funtów. <laughs> Jak dla mnie to za dużo. E, ale można go kupić w Home Bargain za trzy funty. Też w sześciopaku. I wtedy puszeczka wychodzi po pięćdziesiąt pensów. E, no i wtedy się opłaca. Wtedy jest naprawdę podwójna korzyść, bo piwo jest przyjemne i w miarę tanie. Tak, także mnie się wydaje, że ogólne wrażenie z tego starego piwa pozostało. Jest tylko zmniejszony, zmniejszony e, alkohol w nim. Tak mi się wydaje. Już nie pamiętam dokładnie, to było ładne parę lat temu i nie mogę porównać, ale miałem dobre wrażenia. E, I teraz też mam dobre wrażenia, także warto, warto spróbować. E, za pięćdziesiąt pensów za puszeczkę to warto spróbować. Mam nadzieję, że film się Wam podobał, także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, także będziecie na bieżąco i nie opuścicie żadnej nowej ale degustacji. Wasze zdrowie. Cheers!